Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać test DNA. Ja kupiłam test DNA od firmy MyHeritage i jest to test, który bada pochodzenie etniczne. Taki kartonik dostałam w paczce i teraz zobaczymy, co jest w środku. W środku widzę jakaś instrukcja. Jest mój unikatowy kod DNA, więc tego Ci nie pokażę. I jest instrukcja. I z tego, co już czytałam wcześniej na stronie i z tego, co wiem, w instrukcji jest podane, że należy zrobić wymaz z gardła, właściwie to wymaz z policzków, z jamy ustnej, z obu stron policzków i robić każdy taki wymaz przez 30 do 60 sekund, a następnie te patyczki umieścić w takich specjalnych fiolkach. Zaraz zobaczymy, jak te fiolki wyglądają. Tu jeszcze jest coś dziwnego, ale zaraz zobaczę, co to jest. Rozumiem, to jest specjalny pojemnik, w który się potem kładzie te fiolki i następnie kładzie się je do takiej koperty, która już jest zaadresowana i jest opłacona. Podejrzewam, że to jest właśnie ta gaza jest po to, aby zapobiec wilgoci, ewentualnym wyciekom z tej substancji, która jest tutaj w tych fiolkach. Więc to kodu Ci nie będę pokazywać. Natomiast to są te dwa patyczki i nimi pobieram wymaz z gardła. Czyli właściwie mogę zacząć robić test. Natomiast wyniki będę miała za około 40 dni i pokażę Ci, jakie wyniki wyszły w moim przypadku. Jestem mega ciekawa, jakie jest moje pochodzenie etniczne, ponieważ moją cechą charakterystyczną, poza bardzo jasnymi włosami, jest heterochromia. Więc jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Jutro będę robić test DNA z samego rana. Natomiast chciałam Ci tutaj pokazać, jak wygląda instrukcja obsługi do niego. Pierwsza sprawa to jest taka, że trzeba po prostu zarejestrować się na stronie. I tam, zakładając własne konto, takie konto darmowe, się rejestrujemy i mamy tam dostęp do swoich danych.
Potem następnie, tak jak pokazywałam Ci w tym zestawie, mamy takie dwa patyczki i takie dwie fiolki. I właśnie tutaj wyciągamy te patyczki i zobacz, tutaj robimy po policzkach z jednej strony, potem z drugiej strony. I na każdy policzek mamy po 30 do 60 sekund. I potem każdy ten patyczek kładziemy do fiolki i ją zabezpieczamy. Tutaj zaraz Ci pokażę, jak to dalej wygląda. Tak, zabezpieczamy tą fiolkę, potem drugi policzek. I następnie, jak mamy te dwie fiolki, tam właśnie jest takie dodatkowe opakowanie. I to opakowanie pakujemy do koperty. Koperta jest już zaadresowana. Jest zaadresowana, ją po prostu wysyłamy. Oczywiście jak się zarejestrujesz na tej stronie, tutaj przez internet, na MyHeritage, to tam masz dostęp do swojego profilu i masz taki unikalny kod tego swojego zestawu DNA. I tam po jakimś czasie, tam około 40 dni, pojawi się Twój wynik. Z tego, co widziałam na internecie, jest to wynik w postaci prezentacji, która Ci pokaże właśnie, w ilu procentach jesteś z pochodzenia jakąś tam osobą, w ilu procentach te Twoje geny pochodzą z innego regionu, więc to będzie w formie takiej prezentacji, która jest specjalnie przygotowana dla Ciebie. Ważna rzecz, którą doczytałam w instrukcji, to taka, że rejestrujemy nasz zestaw DNA, nasz zestaw, który do nas przyszedł, przed jego wysłaniem z powrotem. Czyli jeżeli mamy konto na MyHeritage, to musimy tutaj zarejestrować nasz DNA i wtedy automatycznie dostaniemy powiadomienie, kiedy pojawią się nasze wyniki. Więc pamiętaj o tym. Ja zaraz jeszcze pokażę, jak wygląda ten zestaw od środka dokładnie, po kolei pokażę Ci to z bliska. Kurczę, jak na jakiś materiał skażony. Ja się nie znam na tych różnych opakowaniach śmiesznych. Ale tak wygląda ta folika, w której wysyłamy te próbki. Fajne. Z tego, co doczytałam, to chyba jednak trzeba samemu kupić znaczek. Natomiast ja jeszcze sprawdzę w tym opakowaniu, bo być może jest tak, że ten znaczek gdzieś jest w środku. Natomiast tutaj jest gotowa koperta. Zaadresowana. Tutaj wpisujemy nas, czyli nadawcę. I tak to wygląda. O, i wysyłamy te fiolki tutaj w tym super opakowanku.
Jak aktywować swój pakiet DNA? Dostajesz paczkę i na tej paczce z tyłu jest kod. I ten kod wpisujesz na stronie. Jeżeli chodzi o instrukcję, to tam jest podany adres taki jak myheritagedna.com łamane na setup i tam wpisujesz kod, który właśnie jest na tym kartonie. Tutaj akurat wyskoczyła mi wersja polska, natomiast MH ja miałam Y i potem miałam kilka cyfer. Potem klikasz dalej i ja już zarejestrowałam swój zestaw, natomiast pokażę Ci, co się pojawiło potem. Potem się pojawiła instrukcja obsługi w języku polskim. Ta instrukcja obsługi wygląda następująco, czyli mamy tutaj 7 kroków, jak zrobić ten test DNA w języku polskim. Jak już wpiszesz kod, czyli aktywujesz go i pojawi Ci się instrukcja, jak wykonać test, to następnie pojawi Ci się na Twoim koncie informacja, że ten pakiet DNA został aktywowany. Czyli wcześniej miałeś konto na MyHeritage i teraz masz podpięty ten pakiet właśnie pod swoje konto. Cześć, właśnie dostałam swoje wyniki DNA. Teraz pokażę Ci, jak wygląda ta prezentacja i sprawdzimy, bo już nie mogę się doczekać, jakie jest moje pochodzenie etniczne. No ciekawe, bardzo ciekawe. Otworzyła mi się taka strona i teraz zobacz, tutaj mam Europę i ja jestem w całości z Europy, podobno moje geny są w całości z Europy i teraz zobacz. Jak kliknę na to Bałtka, bo u mnie jest 51,9% z tego, Europa Wschodnia 70,5%, to pojawia się coś takiego. Państwa bałtyckie i tutaj mam Estonia, Łotwa, Litwa i to jest moje główne pochodzenie, 51,9%. Kolejne 16,7% z Europy Wschodniej i tutaj cały czas mówimy o Europie Wschodniej. I tu pokazuje się opis.
Bałkanka 1,9. Potem mamy Europę Północną i Zachodnią i tu jest Skandynawka. Nie spodziewałam się tego, że to będzie. No byłam wręcz pewna, że jakieś tutaj korzenie skandynawskie, no patrząc na mój typ urody. I Europa Południowa, Włoszka i Greczynka. Biorąc pod uwagę fakt, że mam heterochromię, czyli każde oko w innym kolorze, to jestem ciekawa właśnie, czy przypadkiem jedno z moich oczu właśnie nie pochodzi genetycznie od tego regionu. Teraz tak na serio. No tutaj właśnie mam dość nietypowy typ urody, bardzo dużą mieszankę, więc jeżeli chodzi o Skandynawię, to jak najbardziej się tego spodziewałam, ale właśnie spodziewałam się też, że będzie coś na południu. Więc tak wyglądają wyniki testu DNA od MyHeritage. I ja tutaj zaznaczam, że ja się nie skusiłam na skutek reklamy, która akurat leciała na YouTube, bo ja tego testu już szukałam od ponad roku. Natomiast akurat się pojawiła ta firma, akurat pojawiła się ta reklama i ja wiem o tych testach już dużo wcześniej i właśnie go, można powiedzieć, szukałam od jakiegoś czasu. Nie znam się dokładnie, jeżeli chodzi o przeprowadzenie takich badań, natomiast uważam, że jest to bardzo ciekawy wynik i ogólnie fajnie takie coś jest zrobić sobie, tak z ciekawości. Także bardzo Ci polecam. Od razu mówię, nikt mi za tą reklamę nie płaci. Po prostu zrobiłam to z ciekawości, czekałam na ten test już od jakiegoś czasu i jestem zadowolona.